Nazywam się Paulina i od kilku miesięcy podróżuję vanem, sama, razem z moim psem. Zajechałyśmy do Norwegii promem z Danii i przyjechałyśmy już w południe kraju fiordów. Z Kristiansand do Flekkefjordu, tam ruszyłyśmy drogą sceniczną Jaeren, a potem z detourem na Månafossen pod Lysefjord i dalej jechałyśmy drogą sceniczną Ryfylke. W Sauda nie dało się przejechać przez góry, zatem wróciłyśmy dookoła fiordu i dotarłyśmy do miejscowości Håra. I jadąc dalej, znalazłyśmy się w Odda, miasteczku będącym furtką na naszą kolejną destynację, na region Hardanger. Już pierwszego poranka tutaj otrzymałyśmy od natury niesamowity spektakl światła i mgły na fiordzie. W takiej odsłonie tego północnego krajobrazu jest coś ponadprzeciętnie magicznego, niesamowitego. Ten widok, który nas tutaj przywitał, to obraz Norwegii takiej, jaką kocham bardzo mocno, jaka zawsze dogłębnie mnie wzrusza i dla jakiej zawsze tu wracam. Zatrzymałyśmy się w Sundal, niewielkiej wiosce położonej koło wielkiej atrakcji. Kawałek w głąb doliny znajdowało się tam bardzo popularne jezioro Bondhusvatnet, które przyciąga olbrzymie tłumy każdego roku. Ale ponoć jeszcze było miejscami zamarznięte, dlatego postanowiłam, że jeszcze tu wrócimy za kilka dni, jak nieco się ociepli. A robiło się cieplej z każdym dniem, choć jeszcze tego nie czułam. Wciąż jest zimno, jeszcze nie stopniał cały śnieg z gór. Po prostu wszystko też tak bardzo wolno tutaj kwitnie, więc wiosna już dawno powinna tutaj być, a jeszcze jej nie ma tak naprawdę. Więc no czekamy trochę. Wszyscy mówią, że wiosna w tym roku jest bardzo zimna i taka dość spóźniona. <laughs> Rodzinny portret, co?
Mmm, po tych rybach cudownie. O, ale zachód piękny. Wiosna tego roku była tu zimna. Przyszła też dużo później. Rozmawiałam z tutejszymi mieszkańcami i opowiadali mi, że jeszcze dwa tygodnie temu leżał tutaj śnieg i że dawno nie pamiętają tak zimnego maja. W tym regionie fiordu pogoda nieco zaczęła się psuć. Dlatego pojechałam w inny region tego niezwykle rozległego fiordu. Doliny i fiordy spowite były świeżą zielenią, a na szczytach wciąż znajdowała się masa śniegu. Topniał on jednak bardzo szybko, sprawiając, że w krajobrazie pojawiały się setki wodospadów. I naprawdę ciężko było oderwać wzrok od piękna dookoła. Ponoć to właśnie tu, w rejonie Hardanger, można dostać najpiękniejszą wiosnę norweską. Choć początkowo jej nie czułam, to w końcu trafiłam na nią w okolicach Lofthus. I jakaż to była wiosna. Krajobraz wypełniały nagle setki, tysiące kwitnących drzewek jabłoni. Rany, tego nie widać, ale tam jest tysiące meduz. Naprawdę, po prostu tysiące meduz. Gdzie okiem po prostu... Dojechałyśmy do Eidfjordu, gdzie chciałam zostać, ale ostatecznie pojechałyśmy jeszcze dalej, koło jednego z moich ulubionych wodospadów i tak dobrze mi się jechało, że zajechałyśmy aż za Voss. <laughs> Jechałam i jechałam. Poczułam tego dnia taki zew drogi. Nie potrafiłam się zatrzymać na dłużej. Chciałam więcej i dalej. Droga pochłonęła mnie tego dnia.
We were giants. We were free.
With the ocean, with the sea.
Im dalej na północ, tym zimniej. Śniegu było mnóstwo, a wiosna, która panowała nad Hardangerfjordem, była tylko wspomnieniem. W górach wciąż panowała zima i z każdym kilometrem dalej od fiordu, tym głębiej w tą zimę.
Dojechałyśmy w przepiękne miejsce, bowiem dookoła są tylko i wyłącznie lasy, takie niesamowite strumienie i góry, góry pokryte śniegiem i w ogóle jest tu wciąż zima, mimo że mamy maj i to właściwie środek maja. I ja to miejsce znam <laughs> z lata i już szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądać właśnie latem. Bo jest tu coś naprawdę wyjątkowego, ale jeszcze tego nie mogę pokazać, bo no po prostu przy roztopach się nie da.
Zostałyśmy tu na noc, po czym szybko powróciłyśmy pod Hardangerfjord do wiosny.
Zatrzymałyśmy się w takim miejscu na końcu fiordu, niedaleko miejscowości Ulvik, w wioseczce Osa, ale jest jeden szkopuł. Niestety na zbiorniku paliwa pojawiły się nacieki i nie wiem, co to oznacza. Muszę to sprawdzić. Kurde, to jest gdzieś wentylator z kibla. <laughs> Fuj.
Takim sposobem niespodziewanie wkradł się nam do sielskiego życia typowo vanlife'owy minus, czyli usterka. Usterka, którą trzeba było się zająć, a oczywiście w Norwegii nie jest to <laughs> najcudowniejsza rzecz, ponieważ usługi są tu bardzo drogie, również mechaniczne.
Runa, a co to? Niestety konstrukcja. Niestety to cieknie.
Ale dałam nam jeszcze kilka dni sielanki, korzystając z pogody, po czym ruszyłyśmy w poszukiwaniu mechanika.
No i jesteśmy w warsztacie. Od początku, ponieważ jeździłam trochę z warsztatu do warsztatu. W jednym nie mieli podnośnika, w drugim stwierdzili, że nie naprawiają Mercedesów i wysłali mnie do innego jeszcze warsztatu, gdzie zajechałam, jak już zamykali, więc kazali mi przyjechać następnego dnia rano.
I następnego dnia rano panowie wzięli Simbę na podnośnik, sprawdzili co i jak, no i faktycznie jest jakiś przeciek w zbiorniku na paliwo. Ale jak to ze zbiornikiem na paliwo jest, większość przewodów znajduje się na górze, więc żeby to naprawić, muszą ściągnąć ten zbiornik, a że jest on praktycznie pełny, to muszę najpierw wyjeździć to paliwo i e, zajmą się tym w poniedziałek. Także jeszcze prawie cały tydzień do <laughs> naprawy. Więc jeszcze tydzień będę gdzieś tutaj w tej okolicy. Aczkolwiek jest bardzo pięknie. Teraz zajechałyśmy na taką miejscówkę. No jest rewelacyjnie, jest po prostu bajka.
Nie pozostało nam nic innego, jak po prostu dalsze ruszenie w drogę. Znalazłyśmy się po zachodniej stronie Hardangerfjordu, tej najbardziej zachodniej. Fiord był tu bardzo rozległy, a góry i wybrzeża wokół dużo łagodniejsze. W oddali widać było ośnieżone góry i lodowiec nieśmiało wyłaniający się pomiędzy.
It's a far reach from you to me. I feel the time and the space between. It's a thousand miles of loneliness, a thousand miles from you.
Po kilku dniach na tym zachodnim wybrzeżu powróciłyśmy na wschód. Chciałam zobaczyć, jak tutaj prezentuje się ta część drogi scenicznej, która również tędy przebiega, a jeszcze nas tu nie było. Minęłyśmy jedną procesję z okazji Święta Norweskiego siedemnastego maja.
Dzisiaj naprawdę boli mnie głowa i nie mam ochoty na nic, a jest święto norweskie. Płyniemy promem dalej, zobaczymy, co z tego wyniknie. Zmieniłyśmy miejsce. Jesteśmy teraz na takim punkcie widokowym, punkcie odpoczynku, e, który się nazywa e, Horaine albo Heraine, jakoś tak. To jest punkt na drodze scenicznej Hardanger, fiordu. Ta trasa z tej strony e, uważamy, że jest chyba najładniejszym odcinkiem tej drogi scenicznej, przynajmniej w takim moim własnym odczuciu. Chociaż ten odcinek przy Oddzie również spoko. I cieszymy się na razie słoneczkiem. Tak. Proszę, widoki na morze. Runa szczęśliwa.
Co tam cieplutko mojej myszce?
I dzisiaj zajmujemy się robieniem niczego i odpoczywaniem.
Po tej stronie również było czuć przestrzeń, ale także teren dający wrażenie dużo większej dzikości. Było tu więcej lasów, mniej gospodarstw i sadów, a bardzo rozległa i dość łagodna jak na Norwegię kamienista linia brzegowa dodawała dużego uroku. No i były tu też niesamowite zachody słońca. Przynajmniej do momentu, kiedy nie zepsuła się pogoda. Paliwa do wyjeżdżenia było jeszcze sporo, dlatego jechałam dalej. Jechałyśmy w prawdziwie wiosenno-kwietnym raju, nawet bez słońca. I to było tak niesamowite, jak dosłownie z dnia na dzień było widać, jak rozkwitają kolejne kwiaty. Jabłonie, ale także masa kwitnących mniszków lekarskich i rzeżuszki łąkowej, która momentami tworzyła wręcz kwieciste dywany, kolorując polany na jasny róż. Naprawdę nie mogłam przestać się zachwycać tą wiosną w rozkwicie. Nagle z przedwiośnia i zimnych dni zrobiło się ciepło, świeciło słońce, krajobraz pokrywały tysiące kwiatów. Jeśli bajka istnieje, to właśnie tak ją sobie wyobrażam.
Zajechałyśmy sobie do takiej miejscowości, która się nazywa Aga i jest to niesamowite miejsce do parkowania. Powiem, e, zaparkowałyśmy dosłownie w sadzie i jest to chyba pierwsze takie miejsce, gdzie faktycznie ten parking jest no blisko drzewek owocowych, co jest w ogóle niesamowite, bo e, no przysięgam, gdzie teraz wzrok mi nie sięga, to coś kwitnie. Nigdy nie widziałam tyle kwiatów kwitnących naraz. No przysięgam, magia. <laughs>
Love, oh stop, turn around. You'll always be unhappy without love.
Co to za wiosna tutaj jest? O rany, dzisiaj jest przepięknie, jest taka słoneczna pogoda. Wszystko tutaj wygląda totalnie inaczej. Po prostu tak soczyście zielono, wszystko kwitnie i jeszcze ten śnieg w górach, no powiem wam, że jest sama radość z jazdy i po prostu oglądania tych widoków. Coś, co niesamowicie polecam, to na bank właśnie wizytę tego regionu Hardanger podczas właśnie wiosny. Końcówka maja to jest chyba Idealny moment. No po prostu jest przepięknie, tak wszystko kwitnie. A! Cudo!
Nie mogło być za pięknie, dlatego van krzyczał o serwis. Opróżnienie szarej wody, nalanie świeżej, wyczyszczenie toalety. Zajechałam na darmową stację serwisową, ale tak trochę bardziej w górach. Od razu powrót do zimy.
Stwierdziłam, że jest za mało takich um, bardzo prozaicznych rzeczy przy vanie, dlatego e, jesteście teraz świadkami opróżniania mm, zbiornika z szarą wodą. Dobra. Odkręćmy to. I teraz that's it. Super. Pięknie. A! Cudownie! Wtyczki się przydały. Teraz najgorsza robota, czyli kibel, czyszczenie. Ale w sumie to chyba wam daruję.
Echoes, whispers under stone. Mm-hmm. Mm-hmm. Centuries, countless miles to roam. Mm-hmm. Mm-hmm. And to the start, pieces to parts, beats to a drum, perfect by design. Finding our way, breaking through gray, shadow the flame, pathways intertwined. Sky high, sky high, we're keeping it sky high, sky high, dreaming,
Tego dnia mocno wczułam się w nastrój typowego road tripa. Ten dzień był doskonały, bo miał wszystko.
mystery written The stars.
Zobaczyłyśmy masę niesamowitych miejsc, przepięknych krajobrazów, wodospadów, dolin. Do wszystkiego świeciło słońce i tego dnia poczułam też, że, że to ten moment. <laughs> Na powrót na tą wielką atrakcję, która jeszcze kilka dni temu była zamarznięta. Bondhusvatnet. Miejsce było przepiękne. I trafiłyśmy naprawdę na niesamowity dzień, na odwiedzenie tego miejsca. I ogólnie to był naprawdę dzień spełnienia. Moje serce było pełne. <laughs>
Jesteśmy teraz w naprawdę jednym z najpiękniejszych zachodowych miejscówek kamperowych i mamy taki słoneczny dzień. Dziś w ogóle był super dzień. Wszystko kwitnie, jest cieplutko, słoneczko. Oby więcej takich dni. W końcu zaczyna się lato.
Po wypełnieniu tą dobrocią <laughs> gotowe byłyśmy na zmierzenie się z rzeczywistością. Powróciłyśmy do mechanika.
Um, cóż, mieszkamy sobie teraz na parkingu przed mechanikiem, ponieważ czekamy na części, żeby Simba został naprawiony. Nie? Jak tam runa ci się podoba?
Mimo że nie jest to coś, co należy do miłych wspomnień, to wolę patrzeć na to tak, że miałyśmy i tak szczęście, że nas przyjęli i że ostatecznie do wymiany była tylko uszczelka. Uff. <laughs>